Cześć, w tym odcinku zrobię z mojej kosiarki zamiatarkę. To jest kosiarka z silnikiem 125 cm3 o szerokości koszenia chyba jakieś 42 cm, czyli odkręcę nóż, ponawiercam i na jego końcach przykręcę szczotki. Zrobię coś podobnego jak ostatnio w kosie spalinowej. Jak ktoś nie widział tamtego filmu, to link do niego umieszczam w opisie tego filmu. Dla bezpieczeństwa można jeszcze ściągnąć fajkę, żeby kosiarka w razie czego nie odpaliła. No i wiercenie teraz. Zaznaczę tylko otwory, żeby łatwiej się było wkręcić śrubą. Z drugiej strony zrobiłem to samo. No i szczotka gotowa. Należy się postarać, żeby przykręcić szczotki symetrycznie, żeby tak samo wystawały z każdej strony, żeby nóż był ze szczotkami w miarę wyważony, żeby nie było bić. Szczotka niestety nie będzie dwoma stronami dolegać równolegle do podłoża, ponieważ taka jest budowa noża, a nie chciałem go prostować, ponieważ no być może dzięki temu, że jest zakrzywiony, to dalej będzie spełniał taką funkcję, że będzie wdmuchiwał zanieczyszczenia do kosza. No zobaczymy, będzie to pierwsza próba i potem ewentualnie zrobię jakąś modyfikację. No to co, zamontuję teraz szczotkę do kosiarki i zobaczymy, jak to działa. Teraz jest maksymalna wysokość. Teraz opuszczam na minimalną. O. Kółka przednie są trochę w powietrzu, być może jest za nisko. To zrobimy na trójkę, albo dobra, na dwójkę. Sprawdzimy, jak to działa w drugiej pozycji, jeśli chodzi o wysokość. Na kostce brukowej między fugami rośnie trawa i chwasty. Przyjadę tutaj naszą kosiarką zamiatarką i zobaczymy, czy da radę wyczyścić kostkę.
Po kilkukrotnym przejechaniu no jest wyczyszczone, można powiedzieć. Może nie tak dokładnie, jakby było przy kosie spalinowej, ponieważ kosę można trochę przechylić i można trochę agresywniej zadziałać, no ale i tak jest całkiem ok. I tak jest całkiem ok, czyli działa to. A zobaczmy jeszcze, czy zbiera trawę do kosza. Trawę i różne śmieci, chwasty. Tak, no coś tu jest. Ale wysypę to, żeby pokazać. Zebrana mała ilość, no ale ile można było zbierać z tych kilku metrów. Szczotka po tych paru metrach no trochę się starła, ale jeszcze wystarczy na kolejną część testu. A teraz droga z kostki brukowej, na której leżą szyszki, igły, trochę ziemi i jakieś inne śmieci. Tak wygląda teraz droga po przejechaniu zamiatarką. Kosiarko zamiatarką. <laughs> Zadziałało to, trzeba przyznać. No tam oczywiście trochę ziemi takiej ubitej. No to by trzeba skrobać pewnie łopatą. Tam są jakieś nierówności, tam już nie wjeżdżałem na tą kostkę, bo tam wypchały ją korzenie. No ale tutaj, gdzie przejechałem, to naprawdę zadziałało, pozamiatało, wyczyściło. Zobaczmy teraz, co jest w koszu.
Taka zawartość w koszu po tych, ja wiem, 20 metrach kwadratowych. No, czyli zbiera. Nie wiem, czy wszystko, być może część została rozrzucona na boki. No ale część również została tutaj jakby zamieciona i pozbierana. A tak wyglądają szczotki teraz. Jeszcze bardziej starte, ale wciąż są. Teraz przejadę tutaj. Rosną tu jakieś drobne chwasty. No szkoda, że nie rosną gęściej, ale niedawno testowałem tutaj szczotkę do kosy spalinowej i wtedy wszystko wyczyściłem. Minęły może 3 tygodnie i chwasty no zaczynają odrastać. No ale przejadę po tym, co jest. Jak się można było spodziewać, kosiarko-zamiatarka dała radę. Kostka wygląda lepiej. Nie zadziałało to tak agresywnie jak w przypadku kosy spalinowej i szczotki, tak jak mówiłem wcześniej, ale <laughs> no nie ma chwastów, które tutaj były jeszcze przed chwilą. I po tej ostatniej jeździe szczotki wyglądają tak. No są już mocno starte, ale jeszcze są i jeszcze mogłyby zamiatać. Po teście dochodzę do wniosku, że no jest to nawet dobry pomysł. Myślę, że to działa. Można by to jeszcze udoskonalić. Dzisiaj użyłem takiej szczotki o długości 18 cm przeciętej na pół. Niby ryżowa, ale wydaje mi się, że to bardziej jest jakieś tworzywo. Ostatnio do kosy spalinowej użyłem takich szczotek, takiej jednej szczotki z Action. Ona miała długość 22 cm, również ją wtedy przeciąłem na pół. No i ta szczotka się świetnie sprawdziła. No, być może ta też by się lepiej sprawdziła w kosiarce, no kiedyś spróbuję. Po tym teście kupię sobie drugi nóż, no i tak miałem kupić, ponieważ ten ma jakieś 3 lata, 3 sezony. Chociaż niewiele go używałem, to jest już trochę poobijany. No i w jednym będę miał szczotki, a drugi będę używał do koszenia. No myślę, że będę tutaj <laughs> dalej eksperymentował z różnymi szczotkami, ponieważ ten pomysł mi się podoba i uważam, że to się może sprawdzić. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, napiszcie komentarz. Dzięki za uwagę. Cześć!